Materiał realizowany w ramach współpracy z MMOCENTEUM.com. Drakensang Online to darmowa, przeglądarkowe MMORPG. Mówiąc MMORPG, w większości wyobrażamy sobie duży świat z mnóstwem różnorakich potworów, setki itemów i coraz to wyższe poziomy. Przede wszystkim mamy nadzieję na wielogodzinną zabawę. W przypadku Drakensang do pojęcia MMORPG dodać trzeba słowo przeglądarka. Istnieje dość duże grono osób, które odpycha ten sposób grania. Nie boję się stwierdzenia, że Drakensang jest pewnego rodzaju rewolucją. Jest oderwany od zasady słabej grafiki i glitchowatego sterowania. Drakensang daje nam możliwość wyboru trzech postaci. Są to odpowiedniki tanka, maga i archera. Myślę, że w tym przypadku jest to dobre rozwiązanie. Pierwsze pytanie, jakie chcemy sobie zadać po wejściu do świata, to czy to naprawdę gra przeglądarkowa. Jak na tutejsze standardy, grafika jest perełką wśród innych produkcji. Mało tego, mechanika poruszania się i interfejs sprawia wrażenie bardzo dobrego MMO. Wszystko jest przejrzyste i miłe dla oka. Questy nie są wielostronicowe i ich czytanie nie zajmuje nam wielu minut. Wszystko tworzy całość, która zachęca gracza do ponownego uruchomienia gry. Dla mnie minusem była mechanika walki. By zadać cios mobowi, musimy kliknąć na niego prawym bądź lewym przyciskiem myszy, w zależności gdzie mamy przypisany cios. Jednak po kliknięciu i zadaniu tego ciosu nasza postać staje. Tak, musimy klikać w potworka do tej pory, aż temu skończy się pasek życia. Dość uciążliwe i na dłuższą metę może się nie sprawdzić. Kolejnym negatywem jest niestety nastawienie gry na zarobek. Odniosłem wrażenie, jakby ktoś narzucał mi kupienie specjalnych monet za prawdziwe pieniądze. Wystarczy, że wyszedłem z lokacji początkowej, a już dostałem propozycję kupienia pakietu nowicjusza. Wylogowałem się i zalogowałem się po raz kolejny za kilka godzin i po raz kolejny wyskoczył mi komunikat o propozycji kupienia pakietu nowicjusza. Stało się to chyba nieodłączną częścią MMO.
Podsumowując, Drakensang jest alternatywą dla zwykłych MMORPG. Fani przeglądarkowych wersji powinni być zachwyceni. Drakensang oferuje każdemu graczowi fajną przygodę, która zdecydowanie powinna nakłonić wszystkich do poświęcenia swojego wolnego czasu na tę produkcję.